Witajcie w odcinku Shakes and Fidget. Dzisiaj zagramy sobie tylko trochę na twierdzy w SF-ie. Dobra, trzech powinno wystarczyć. I już. Dodali zmienianie i już można szukać klejnotów, jak się buduje. Chyba wiecie, że taksi miał wam to pokazać, ale chyba nie teraz. Portal dzisiaj atakowałem, mało procent zadałem. Normalnie to po 5 powinienem zabrać. A oto moje nowe itemki do wieży, które będą już takie, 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 takie i takie, takie i takie. To będzie oczywiście tylko do twierdzy. I tutaj jest link do mojego kanału. Zmieniłem nazwę na MuchomorXpompa, wiecie, że fajniej brzmi. To po prostu no lepiej mi się gra z takim nick. W ogóle lepiej mi się wstawia filmiki na tym niku, bo nikt takiego nie ma. Dobra, zaatakuję sobie go. O, pierwszy krycior. Drugi taki sobie. I wygrana. Jeszcze kryt. Jej, moja najlepsza pozycja to... Najlepszy kryt to taki. To jest moja najlepsza pozycja i aura szósta. Ostatnio z aury mi wyleciało to. Całkiem dobry, ktoś mi chyba na Steamie napisał. Kurde. Wysłałem mu to? No, wysłałem. To był mój kolega ze szkoły. Chyba znacie Rewusa.pl. Zapraszam go do zasubskrybowania go. Jest słabym youtuberem. Kupił sobie suby. Nie, żartuję, nie kupił. Ale chcę sobie kupić, wiecie? No, jeszcze sobie nazwał się Pasza Biceps. Chyba nie wie, o co chodzi. A, i jak chcecie odcinek z Five Nights at Freddy's, to piszcie, zaraz go mogę wam nawet zrobić. Tylko żeby była chociaż jedna łapka w górę pod tym odcinkiem. Dobra, na razie, do zobaczenia, cześć!